Cześć, tutaj Ania Srebrnolistka z tej strony. Witam Was serdecznie na kanale AltairArt. Zapraszam Was do obejrzenia krótkiego filmu, w którym będę pokazywać tworzenie kartki ślubnej, prostej, z papierów z kolekcji The Beautiful Moments, które tutaj macie aktualnie na ekranie. Jak widać, kartka jest w rozmiarze D L i jak to u mnie zawsze, lekko strzępię krawędzie papieru, aby zadać taki troszkę shabby look mojej pracy. Kartka będzie jaśniutka, pastelowa, z tekturką Crafty Molly oraz elementami wyciętymi wykrojnikami z Craft Passion. Będą to serwetki, listki oraz border. Oczywiście warstwy kartki rozdzielam taśmą piankową dystansową. Jest to pianka, taśma o grubości jeden i sześć milimetra, więc taka, powiedziałabym, całkiem gruba. I wszystkie materiały, które tutaj widzicie na moj-, na moim biurku, są do kupienia w sklepie Skarbnica Pomysłów. W mojej kartce użyłam papier numer trzy z kolekcji The Beautiful Moments, który z jednej strony ma taki bardzo delikatny wzór roślinny, prawie biały tutaj, myśl, myślę, że widać go na, na, na ekranie, natomiast jest on bardzo, bardzo subtelny, a z drugiej strony ma drobne kwiaty na takim lekko nutkowo pisanym tle. Cała kolekcja jest ogólnie bardzo jasna, pastelowa, kwiatowa i świetnie się nadaje do tworzenia prac na śluby, właśnie komunie, a, a także wszędzie w, tam, gdzie potrzebujemy po prostu użyć jasnych, delikatnych kolorów. Tutaj właśnie widać ten wzór. Oczywiście w mojej kartce nie może zabraknąć bawełnianej koronki, którą tutaj przyklejam przy pomocy kleju introligatorskiego. Następnie przyklejam serwetkę, również na taśmie dystansowej. Jest to serwetka wycięta z papieru wizytówkowego przy pomocy wykrojnika z Craft Passion. Jest to tak zwana serwetka do boksa, ale jak widać jej zastosowanie jest znacznie szersze.
Następnie dodaję tekturkę z Crafty Molly. Jest to tekturka przedstawiająca parę w takim wieńcu roślinnym, liściastym. Jest to jedna z moich ulubionych tekturek i często po nią sięgam, ponieważ jest z jednej strony prosta, a z drugiej strony efektowna i bardzo ładnie komponuje przestrzeń na kartce. U dołu dałam koronkę, natomiast ponad moją kompozycją umieszczę element wycięty z papieru wizytówkowego przy pomocy wykrojnika z Craft Passion. Jest to taki bardzo ażurowy, delikatny border, który będzie mi tutaj bardzo ładnie zamykał kompozycję. Czas oczywiście ułożyć kompozycję kwiatową z, z kwiatów i listków. Tym razem sięgnęłam po papier wizytówkowy perłowy o, o kolorze lime, także dostępny w Skarbnicy Pomysłów, i wycięłam listki przy pomocy wykrojnika Craft Passion, dostęp, także dostępnego w sklepie. Listki te mają taki bardzo żywo-zielony, jasny kolor i bardzo ładnie rozświetlają pracę. Delikatnie podginam, aby były bardziej trójwymiarowe. I jak widzicie, gałązka liściasta jest dość duża, więc na potrzeby tej konkretnej kartki nieco ją, może nie powiem, że przycinam, bo bardziej urywam, natomiast po prostu nie używam całego wykrojnika. Część listków podklejam także na taśmę dystansową, żeby było, żeby kompozycja była bardziej przestrzenna. Czas oczywiście na kwiaty. Na mojej kartce zamierzam użyć takie, delika-, takie duże, vintage'owe róże z papierowe. Są to gotowe kwiaty, nie robione ręcznie. Są delik-, w delikatnym kremowym kolorze i bardzo dobrze pasują właśnie do tych papierów.
Żeby jeszcze utrzymać klimat taki właśnie jasny, shabby, nie może zabraknąć wstążki gnieciuszka w kolorze białym, którą tutaj wiążę w kokardkę i przykleję do, do mojego bukietu kwiatowego. Po przeciwległej stronie, tak dla, dla równowagi kompozycji, umieściłam listek oraz drobn-, drobną różyczkę, także w kolorze kremowym, która tak nam zamyka kompozycję od góry. Na koniec uzupełniam drobną różyczką moją główną kompozycję kwiatową. Pozostałe niewykorzystane listki natomiast po odpowiednim ukształtowaniu, ewentualnym docięciu, umieszczam tu i ówdzie w mojej kompozycji, aby była bogatsza, pełniejsza i prezentowała się bardziej atrakcyjnie. Jak widać, moja kartka już jest praktycznie zakończona. Teraz trzeba ją tylko przykleić na bazę. Jako że baza jest biała, to także środek oraz ostatnią stronę wykleiłam papierem z tej samej kolekcji, też papierem zero trzy. I jak widać, kartka jest gotowa. Teraz tylko dodać napis personalizujący i ewentualnie w pudełku albo w ozdobnej torebce można wręczać na ślub. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, za to, że dotrwaliście do końca i zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów na kanale AltairArt. Do zobaczenia. Pa, pa, pa!